Szczęść Boże, witam Was serdecznie. Wybaczcie, że tak późno zamieszczam ten filmik dla Was, czy przesyłam go. Dużo spraw się mi skumulowało, dużo zmęczenia i dopiero teraz jestem w stanie coś tutaj więcej podziałać, później, w niedzielę po południu. Moi kochani, komentarz do Ewangelii z drugiej niedzieli wielkanocnej, z Niedzieli Miłosierdzia. Zawsze jest ta sama Ewangelia o tym naszym Tomaszu, który był takim niedowiarkiem i przyjściu wcześniej Chrystusa do grona apostołów z Ewangelii Świętego Jana. Posłuchajmy ten tekst. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam, jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce, podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Moi drodzy, nie będę analizował tego fragmentu, od razu przejdę do jakichś takich głównych myśli, które szerzej jakby podam. Ten tekst już komentowałem wiele razy, bo on jest zawsze taki sam w drugą niedzielę wielkanocną. Moi drodzy, więc taka pierwsza myśl to jest to, że Jezus przychodzi do wspólnoty. Tak? Jezus przychodzi do wspólnoty z pewną radością, z taką mocą swoją. Tak? Widzimy, że nie przyszedł Jezus do Tomasza tak ekstra, za jakiś czas, na drugi dzień po tym pierwszej nieobecności. On przychodzi, kiedy jest wspólnota. Notabene ona się gromadzi też właśnie akurat w niedzielę, stąd my też świętujemy zmartwychwstanie w niedzielę i znaczy świętujemy zmartwychwstanie właśnie w niedzielę, ale to nam też pokazuje jakieś, jest to wskazówka na zgromadzenie eucharystyczne, czyli na mszy, że On tam będzie przychodził.
Jezus przychodzi do apostołów, którzy są zamknięci z obawy przed Żydami, tak? A więc oni są w takim ciężkim stanie psychicznym, są pełni jakby lęku, są trochę zrozpaczeni, są jacyś rozbici tą wiadomością, ale są razem z powodu Jezusa. I to jest istotne. Nie dlatego, że są kumplami, przyjaciółmi, bo się zaprzyjaźnili przez te 2,5 roku, czy tam 3 chodzenia za Jezusem, czy z jakichś innych powodów. Oni są tam ze względu na Niego i do takich też w takim opłakanym stanie apostołów przychodzi Jezus. I co wnosi? Wnosi radość, wnosi moc, pokój. To też takie bardzo znamienne, nie? Że jeżeli będziemy z ludźmi, którzy spotykają się z nami, my z nimi, ze względu na Jezusa, On będzie przychodził. On będzie chciał przyjść. Będzie przychodził do swoich uczniów zawsze z tą radością, mocą, jakimś pokojem, który On ma. Będzie chciał być z nami, nas pocieszać, umacniać, tak? Jakby pokonywać to, co trudnego jakby będzie w nas. On sobie z tym poradzi, tak? Wchodzi mimo drzwi zamkniętych, tak? Wchodzi, to nawet dwa razy jest to tutaj że tak powiem, zaznaczone, tak? On będzie przychodził mimo tych oporów, naszych lęków, zamknięć. Pierwsza taka myśl, nie? Być przy tych, którzy chcą się spotykać ze względu na Jezusa albo dla Niego. A więc jakaś grupa religijna, grupka, wspólnota, krąg, nie wiem, coś w tym stylu. Drugi taka myśl dla nas z tego tekstu to jest to, że Jezus przychodzi jakby i pierwsze, co daje, to jest jakiś pokój. Tutaj mówi się, że takie pozdrowienie pokój wam było tradycyjnym pozdrowieniem Żydów, <clears throat> gdy się witali. Szalom, tak, słynne. Ale tutaj wydaje się, że tak komentatorzy też mówią, że to nie jest taki pokój, zwykłe słowo pozdrowienia. To jest rzeczywiście słowo, które wnosi też coś z sobą, przynosi jakiś duchowy pokój, bardzo konkretny do serc apostołów, tak? Także do naszych serc. Jezus chce wnieść taki pokój, który, powiedzielibyśmy, takie słowo, lubię takie słowo ostatnio, ogarnia. Ogarnia to, co właśnie, jak wspomnieliśmy, było trudnego w życiu apostołów. Ogarnia, przezwycięża pustkę, smutek, lęk, beznadzieję, rozpacz. No, wszelakie jakieś duchowe zamieszanie, duchowe trudne uczucia, trudne sprawy, trudne przeżycia, tak? Jezus ma tą moc, moi drodzy. Nie? Pokój wam, jakby przy nim możemy się uspokoić też, tak? Pokój uspokoić, tak? Bo On jest zwycięzcą, bo On tutaj to poradzi sobie z każdym brakiem w naszym tutaj życiu. Taki obraz mi przyszedł do głowy. Wyobraźmy sobie tak bardzo zabrudzony, powiem tak może brzydko, zasyfiony pokój jakiś, nie? Jakieś pomieszczenie. I mamy taką świetną sprzątaczkę, która ma super sprzęt i różne środki czyszczące i materiały.
I ją wpuszczamy. I ona jest w stanie poradzić sobie z każdym tutaj największym bałaganem i zabrudzeniem. I w ogóle, no, dla nas to może być przerażające, ona wejdzie i sobie poradzi. Tak samo Jezus, gdy chodzi o nasze wnętrze, tak? Jak go tam wpuścimy, tylko On jest w stanie sobie poradzić. My możemy być zrozpaczeni sobą, załamani, a On potrafi tutaj zrobić porządek, wyczyścić, jakby na błysk, powiedzieliby ktoś, wow, wchodzimy, jesteśmy zaskoczeni, że ta pani, nasza sprzątaczka z takiego no, straszliwego bałaganu i brudu i dziadostwa zrobiła tutaj pięknie wysprzątane pomieszczenie. Jesteśmy zszokowani. Jezus ma taką moc, tak? Ten pokój, który nosi Chrystus, to jest takie uporządkowanie. To jest przy nim możemy wszystko sobie ułożyć, wyczyścić, wysprzątać i uzupełnić, jakby napełnić się też, nie? Jeżeli jakaś pustka na przykład się pojawiła, tak? Jakby zaleczyć rany, nie? Tutaj, no to wszystko, co nam brakuje, On jest w stanie uzupełnić, On to ogarnie. Nie ma tematu w naszym wnętrzu, bo to cały czas chodzi o sferę duchową, wewnętrzną, jakby który On by nie ogarnął. I to jest ten pokój, który On chce wnieść w pierwszym rzędzie. Trzecia myśl, trzeci wątek to jest to, że Jezus, gdy chodzi o swoich uczniów, także być może nas oczywiście, tutaj apostołów w tej Ewangelii ma jakby zadanie, tak? To nie jest tak, że Jego przyjście i to, co On oferuje, co daje, ten pokój chociażby, jest tak po to, żeby sobie teraz chłopaki, nie wiem, poszli na jakieś wakacje albo na hamak, <laughs> odpoczywali się, cieszyli, no nie na łonie natury sobie tutaj biwakowali. Nie. Daje im zadanie, daje im misję właśnie. Posyła ich, tak? Wyposaża i posyła. Zawsze Jezus swoich uczniów wyposaża i też posyła jakby. Ma dla nich zadanie. Tutaj też to widzimy od razu. Jak mnie Ojciec posłał, tak i ja was posyłam. I potem jakby daje im to wyposażenie, o którym wspomniałem wcześniej, pokój i radość, entuzjazm. Jezus żyje. Oni już są wtedy przekonani na 100%, tak? Przynajmniej ci, którzy tutaj byli za pierwszym razem. I dodatkowo daje im moc Ducha Świętego, tak? Aby odpuszczali grzechy. Tutaj pamiętajmy, w tym odpuszczeniu grzechów jest zawarte całe zbawienie. Całe zbawienie. Tylko tutaj powiedzielibyśmy sakrament spowiedzi nam się tutaj bardzo mocno kojarzy i bardzo dobrze, ale również tu będzie chrzest, Eucharystia. Wszystkie jakby łaski zbawcze, które nam Jezus wypracował przez śmierć i zmartwychwstanie, one tutaj są jakby obecne i zobaczcie, Jezus chce właśnie dawać te łaski przez tutaj swoich uczniów, tak? Pierwszy tu apostołów, potem biskupów, kapłanów. To do tej pory tak właśnie robi. Eucharystię sprawuje jakiś człowiek, kapłan. Tak samo spowiedź i inne sakramenty. No więc tutaj, moi drodzy, Też dla nas takie światło, no nie, że On jakby nas jakby wyposaża, daje nam jakiś entuzjazm wiary, jakieś przekonanie Jego obecności, daje nam też Ducha Świętego, swoją moc, boską moc. Nie? Do tego byśmy się dzielili, byśmy głosili Go w jakiś sposób, w pierwszym rzędzie na przykład naszym dzieciom, tak? Ale być może da nam też okazję natchnienia, by dzielić się, jakby nie ma jakiejś takiej stagnacji, nie ma takiego zamknięcia na siebie, to zawsze jest niezdrowe, gdy chodzi o jakąś formację chrześcijańską, jakby to jest zawsze ciągłe zaproszenie, jeżeli jesteśmy podatni na Ducha Świętego, słuchamy Jego natchnień, On będzie nas chciał posyłać. Będzie chciał, żebyśmy głosili świadectwo, dzielili się tym dobrem, które otrzymaliśmy od Boga, tak? Więc to zawsze jest to takie jakieś zadanie. Pytanie też, na ile my widzimy siebie i jakie mamy zadania. I czwarta, już ostatnia myśl, to jest tutaj nasz Tomasz i kwestia wiary, tak? Wiary w świadków, wiary w to, co mówią świadkowie o Jezusie. Tutaj właśnie Tomasz nie uwierzył swoim kolegom, tak? Potrzebował jakiegoś fizycznego dowodu wręcz, że będzie tam dotykał, tak? Włoży palec w rany na rękach, czy rękę do boku. Jezus oczywiście mu to umożliwia, tak? Ale jest to dla nas, dla tych, którzy będą żyli później, nie spotkają Jezusa, nawet może apostołów, takie pouczenie i wskazówka również dla nas, że mamy wierzyć świadkom. Tu mu wypomina ewidentnie Pan Jezus, tak? Nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Uwierzyłeś, tak, bo mnie ujrzałeś, tak? Ale powinieneś uwierzyć świadectwu tutaj swoich kolegów i apostołów. I mówi, błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Wiadomo, że błogosławieni znaczy szczęśliwi, ale tak sobie myślę, że to jest taki by, powiedziałbym tak, będą wynagrodzeni ci, którzy uwierzą, nie widząc, tak? Jakby Jezus jakby zachwala ich, jakby mówi, o taką postawę mi chodzi, tak byście wierzyli świadkom, budowali na słowach świadków waszą wiarę. I też dla nas takie bardzo praktyczne też przejście, na ile my się budujemy świadectwami, na ile słuchamy świadectw, potrzebujemy świadectw. Mówi się, że doba ewangelizacji ma takie dwa skrzydła, dwa elementy. Jednym to jest słowo, drugim jest świadectwo, które potwierdza to słowo, tak? I gdzieś tam mamy też słuchać świadectw. Też mamy dużo właśnie możliwości w internecie chociażby, czy czytać o świadkach wiary, by naszą wiarę budować. Mamy w to wierzyć, przyjmować, tak? Wszelkie świadectwa o Jezusie żyjącym i działającym. I na to wszystko was błogosławię. Na właśnie czerpanie z tej wielkiej miłości Chrystusa, miłosiernego Chrystusa, który przychodzi, który też ma do nas zaufanie i chce nas posyłać. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia.